Jest sobie, sobie rać. Przyczepka już udomowiona. Kolega mnie przywiózł, ale nie zezwolił na nagrywanie. <laughs>
Rodo, kurwa.
Rodo jest. Weź mi to. I ten stoliczek i tą niebieską torbę. No. Także jesteśmy. Rozwijamy się póki widno. Bardzo fajne to jeziorko. Już na jednym nagraniu było. Wyciągane były amury. Tak jak widać za mną. Będziemy łowić tym razem. Ja jestem na stanowisku obok. Nie tak jak zawsze. I co? Lecimy, rozbijamy się. Mamy już pelety, mixtape'y. Dzisiaj trochę orzecha tygrysiego, trochę zanęty. Dałem tego smroda, takiego smroda Hot Demona, peletu. Strasznie śmie- śmierdziel. I wymieszałem resztę ze skretingiem cztery osiem milimetrów. cztery sześć osiem milimetrów. To będzie moja mieszanka do, do worków P V A na tą gru-, na gruby zestaw. I jeszcze będziemy robić na drobny zestaw kukurydziany pelet na mączce kukurydzianej. Do tego trochę zanęty na karpia. I może zobaczymy trochę peletu jakiegoś dorzucimy, ewentualnie z kretinga, bo mamy go mało, tylko tyle zostało. Także mieszamy i jedziemy dalej, a do tego jeszcze dorzucimy trochę softa Hot Demona. Hot Demon drożyzna jak cholera, no ale się sprawdza. Pokroimy, mam trochę ósemek jakiś tam jeszcze.
No właśnie, jak widać, rozpakowuje się Sławek. Sławek.
No witam, witam wszystkich. Trochę się zamyśliłem.
Za, zabrany, zabrany.
Tak. Dobra. To nie to.
Szyku, szykujesz, Sławek, zanęty.
Mhm. Ty wziąłeś to moje kwadratowe wiaderko tamto.
Tak, wziąłem tam.
Okej. To tylko to, to...
Już wziąłem na twoje stanowisko, bo ciemno już. Coś tam sobie podświetlamy. Sławek, co dzisiaj działasz? O, mamy smroda. Co mamy tutaj ciekawego?
No w co? Zaczynamy od klasyki gatunku, czyli Hot Demonów. Do tego wejdzie uzupełnienie ładne i na haczyk, tak jest.
Na haczyk, rozumiem. Dwa milimetry, dwa, dwa centymetry.
Jako dodatek jeszcze będą różne pelety. Ochotka, skreting jeszcze wejdzie, różne, roz, różne rozmiary. Od dwóch do dwunastu milimetrów. Oczywiście kuleczki są czternastki, jak dobrze pamiętam. Albo tak, czternastki. czternaście milimetrów. Część jest po-, pocięta w połówki i w ćwiartki. A jako taki kleik, żeby nam powałki nie rozpuściło, będzie dodany, już mówię, będzie dodany booster, biały rogat, biały robak od Feederbitesa.
O właśnie, o booster.
No.
Właśnie, a propos boostera. Ja w ogóle boostera dzisiaj nie użyłem. Może później na nockę coś użyję.
Jako dodatek jutro będą do federowych przynęt nietypowe zanęty.
Ale na razie nic. Jest i Made in Taiwan. W dosłownym znaczeniu Made in Taiwan od kolegi.
Tak jest, Made in Taiwan. Będzie tru-, będzie truskawka i ten taki drugi nowy, też niby truskawkowo, bo to, to jest owocowy, tak jest.
Jakiś owocowy, tak? Owocowy, owocowy. Z Tajwanu.
Z Tajwanu.
Jak już widzieliście na poprzednich nagraniach, kolega nam przywiózł w prezencie. Zobaczymy, jak w Polsce się sprawdzą, nie? Bo...
Plus będą dodatki jeszcze też tajwańskie aromaty. Mamy ananasowy i truskawkowy, ale
Ananasik, pokaż tutaj do kamery.
już pokazuję. I truskawka.
I truskaweczka.
To tylko, że to będzie do federowych wędeczek, a do karpiowych wchodzą kuleczki Hot Demony. Yy,
Żadna reklama oczywiście, po prostu dostaliśmy w prezencie, więc wykorzystujemy.
dokładnie.
No głupio by było nie skorzystać, tak?
Dokładnie.
A może i się okaże, że Tajwańczycy mają lepszą chemię dla ryb niż my. <laughs> No. No i dobra, to tak dalej, dalej się Sławek będzie zbroił. Zaraz będziemy szli stanowisko mu uzbrajać. Mogę wam pokazać stanowisko z daleka, jak chcecie. Bo fajną latareczkę kupiliśmy. Znaczy kupiłem. No, skupimy światełko. Tam ma Sławek będzie miał swoje stanowisko. A ja już tam siedzę z kijami, już wcześniej zarzuciłem. I czekamy, może coś weźmie. Także ten. Możemy rozproszyć sobie światełko. O, i będziemy widać większe pole. Pole, większy obszar. Teraz otwiera nowy rozpłot.
Nagrywasz?
A jak? Wszystko się nagra. Pokaż, jak się cieszy Miszka. <laughs> Jest. Rozkładane. Działamy. Którą mamy godzinę w ogóle?
osiemnastym groszem.
Tak? piętnaście po osiemnastej. Ciemno jak w dupie. Ale mamy dobre światełko.
Tak jest.
Wszystko widać. Aż razi pewnie Sławka.
Nie, jest idealnie właśnie. To widać.
Ale biorę w, biorę w dół i jest ok, nie? Ogólnie dzisiaj testujemy też latarkę.
Dwie rzeczy dzisiaj testujemy. Każdy swoją nową.
Tak. Stojaczek w ogóle widzę fajny, porządny, masywny.
Tak.
Ten mój już roz, rozpada kajdas. Już mi na łożyskach popękało. Popękało mi końcówka mi tutaj. Ta, ta końcówka, co jest tutaj.
No.
O ta.
Mhm, pękła.
Też mi, też mi pękła.
A wiesz, co jest fajne w tym? Części, za, części zapasowe są bardzo do, w dużej ilości dostępne.
Pękła, musiałem sklejać. Ale są w, dostępne, nie w zestawie.
W zestawie też masz zapasowe nóżki, dodatkowe chociażby.
Ja szukałem właśnie, zostawiłem na rybach tą końcówkę, tą dłuższą.
No.
Tą dłuższą końcówkę zostawiłem i rano przyszedłem, już nie było. <laughs> I no,
Ale nie, wszystkie nóżki, wszystkie nóżki, elementy plastikowe, klamry, które są tutaj, są dostępne w zapasie. Normalnie można dostać całość, dosłownie.
no, to elegancko.
Jak coś ci się rozwali, to każdą część pojedynczo można.
Oczywiście też nie reklama, po prostu prezent.
Dokładnie, na urodziny.
I cieszymy, cieszymy się razem z kolegą. No, zwijamy.
Myślę, że taka szerokość będzie dobra. Fajne jest to, jeszcze te ruchome nóżki.
Na razie postawisz i se, no, postawisz sobie ładny, bardzo szybki patent w ogóle zamykania, w ogóle sobie zobaczcie. Cyk, odhaczasz, no i przesuwasz. Ciach. Ja to mam na pokrętełka. Fu, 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 fu.
Mhm.
Trzeba kręcić.
Tutaj wszystkie, jedyne pokrętła to są tylko nóżki, żeby, żeby zablokować pach i tak samo tutaj jest na, na ten, na szybko zamykać, jak chcesz którąś stronę podnieść, to
No. Ciekawa sprawa w ogóle, bawimy się w reklamowanie. <laughs> No ale Jednak za porządny sprzęt trzeba jednak zapłacić. Ja myślę, że se w dół, Sławek, ustaw nisko. Nie masz co sobie da- ustawiać wysoko. Bo i tak będziesz teraz czekał na wywózkę, wiesz o co chodzi. Czyli musisz sobie hamulec popuścić. I będzie wyjeżdżał ci, żyłka ci będzie wyjeżdżała, nie? Żeby słychać było w przyczepce, jak jedzie.
Tak jest.
Jaki odjazd jest.
Włożę resztę.
No co ja ci może pomogę, co?
No będzie szybciej na pewno.
No.
Opa. Czekaj. Tak jest. Trzeba wyciągnąć te.
Yy, aha, to są zaślepki, tak?
Tak jest, są zaślepki.
Jeszcze. Noje, noje, jak to mówią.
Nie, one też do środka przecież, bo one później z powrotem wracają. No.
Miedziane, miedziane w ogóle te końcówki faza.
No.
Ciekawe, czy to kolor, czy po prostu miedziane.
Ogólnie są aluminiowe lulko, ale yy, są tak pokoloryzowane w ten sposób.
O, Sławek. Czyżbym dobrze widział.
Co?
Przez ten zielony kolor od razu wiem, że to jest limonka.
Citrus.
Cytrus taki, nie?
Mhm.
Z Featherbite'a.
Tak jest.
W ogóle, w ogóle wszystkie te featherbite'owe.
Ta seria akurat jest całkiem spoko.
Ta seria jest bardzo elegancka. Mamy godzinę dwudziestą trzecią około. Kamerka podaje co innego. Nie patrzcie na to.
Weź mi świeć tutaj.
Świecę, świecę.
Tak.
Dawaj, Sławomir. Mamy nockę. O, i poszło, plum.
Okay.
He, taka ładnie. Dobra. Nabijamy ko- kolejny woreczek hot demonów. <laughs> Skruszony. Zobaczymy. Bardzo lubiany na tym łowisku. Jest za supełek. Cak. Nie spadnie mi na pewno. Jak widać. Za słupem idealnie. Tam koszyczek siedemdziesiąt gramów i lecimy. Musimy rzucić w tamto miejsce.
Pięknie. O to mi chodziło.
No niestety, mam dla ciebie przykrą informację. Nie nagrywało się wcześniej.
Tak?
No.
O, spokojnie. Woda by ci się przydała, nie?
No zaraz dostaniesz, kolego, wody.
Nagrywasz teraz?
No, nagrywam.
No właśnie.
Lepszy sprzęt przyniosłem.
Mhm, do wypuszczenia się na pewno przyda.
Dobra.
<laughs> Nagramy. No teraz no pokazuje dziewięć dziewięćset, tak jak wcześniej.
dziewięć dziewięćset.
To może...
No właśnie.
Dycha?
Dycha.
Dycha. O, dycha.
Minus kilogram, no to dziewięć kilo.
O, przepraszam.
Ale przepraszamy.
Nie ma problemu. Takie rzeczy się zdarzają przy łowieniu ryb.
Kuźwa. Ale dara.
<laughs> Zacna sztuka.
Zawsze sztuka, no. Zawsze.
Cieszymy się niezmiernie z niej. Tym bardziej już się do spania szykowaliśmy.
siedemdziesiąt, osiemdziesiąt centymetrów. Bardzo ładna sztuka, no.
Mhm.
Co? Haj, to jest zdjęcie chcesz?
No oczywiście. Zaraz go wezmę.
A to czekaj, ja telefonu nie mam przy sobie.
Ale ja mam.
Masz?
No, poczekaj.
To dawaj.
Włączymy na chwilę pauzę.
To to wyłącz.
Okej, jedziemy.
Masz?
No, wypuszczamy.
No. Leci z powrotem do wody. Ale ładnie, co weszło?
No, wędkę.
Uwaga na wędkę.
I to hot demon, nie?
Tak jest.
Na wędkę uwaga.
Widzę, widzę, widzę.
Widzę, widzę. Hot demon z truskawką, z której się śmiałeś dzisiaj.
Leci, leci do wody, ale... No.
<laughs>
Ale ten bardzo, bardzo ładnie. Tu pokaż. Nagraj.
Ale walki za bardzo nie było.
No nie było dużej walki.
No ale to zimna woda, dlatego.
No. Dokładnie.
No uciekaj, koleżko. No nie, w podbierak znowu.
Do podbieraka idzie.
No, podobało mu się z nami.
Nie chcę.
Zdjęcia chcę robić dalej. No, płyń.
Poszedł. Ładnie. Ale ładna sztuka, no.
Dzięki za ten wieczór. Udany, kolego. <laughs>
Wczoraj Sławka karpia podbieraliśmy. <laughs> Pan nam pożyczył taki większy niby podbierak. Mój jest taki samej wielkości w sumie. I zobaczcie, co się, co się stało. Siata się cała popruła. Tylko podniosłem podbierak do góry od razu i po siatce. <laughs> To co, wjeżdżamy. Sławek z nocki będzie zwijał zestawy. <laughs> A ino już może się coś trafiło. Już tak miałem nieraz. Nie wiem, czy ty, Sławek, czy kiedyś ci się trafiło?
No jasne.
O, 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 o.
Cześć, do...
O, no, że ta linka tu mamy. To będzie trzeba wyciąć.
No.
<laughs> Nie?
Tak.
No, także nie wiem, czy Sławek tak miał już kiedyś. Ale ja już tak miałem nieraz, że budziłem się rano. Ściągam zestaw w ogóle ze świadomością, że nic na nim nie ma, a tu nagle okazuje się, że coś siedzi. Więc zobaczmy.
Pusto. Na tym.
Pusto, tak?
No.
Czyli tutaj co tu miałeś w ogóle zarzuconego? Jaką proteinę?
Tu miałem y, wrzuconego y, cytrusa od Featherbite'a.
Cytrusa. Właśnie ja miałem morwę na noc. Coś mi na tą morwę skubło o piątej rano, to bo to obstawiam, że to był niebieski zestaw.
Nie, to był zielony bankowo. Tu.
Zielony?
Tak. Czyli karpiowy twój zestaw.
No mi się wydaje, że niebieski. No i zmieniłem tą morwę, na, zmieniłem na Chinkersa, na Magota z Featherbite'a. Czekam, może jakiś lin wejdzie. Później może zmienię na zumbę, na wątróbkę. Wątróbkę.
No i co?
Ale ryby bez upadku to nie ryby. <laughs>
<laughs> Dokładnie, nie? Kajtas zadowolony. Nie? Sławku.
Tak jest.
Na nocce pociągnął karpia. Nie udało się nam zbytnio dużo nagrać. Coś tam.
No ale dziewięćset wjechało, taki karp, osiemdziesiąt centymetrów.
No, ale dokładnie.
Zdjęcia w przebitce będą.
Zdjęcia są porobione, jakby co. Mamy nagranie z ważenia. I co, działamy. Może jeszcze coś pyknie.
Okej, niestety wszystko co dobre zawsze się kończy szybko. Już powoli musimy kończyć niestety naszą wyprawę.
Dokładnie.
No, ale do samego końca, żeby nie było.
Wędki w wodzie czekają już na, na ostatni może odjazd.
Dokładnie.
<laughs>
Do samego końca tu jest dwa zestawy wyrzucone moje. A tutaj dwa lulka i trzeci taki osobno rzucony jest na czerwonego robaczka.
Na czerwonego robaczka. A może okoń wejdzie jeszcze przed samym fajrądem. Co no, upad można powiedzieć, mo, o, wy, wypad można powiedzieć udany, nie?
Czekaj się. No. Tak jest.
Sławek rekorda pobił. W końcu coś wielkiego złowione. No i co? Zapraszamy do oglądania filmu. Film, filmów, przepraszam.
Filmów następnych. Miłego wieczorka życzymy wszystkim.
A i oczywiście subskrybujcie nasz kanał.
I dzionka.
Dzięki, do zobaczyska.